Siemanko, siemanko, widzowie, z tej strony Bakuson dziewięćdziesiąt cztery, witajcie już w piątym odcinku z serii Gospodarstwo za pięćset tysięcy. Yy, kontynuacja żniw pszenicy. Na czwartym odcinku nie skończyliśmy, yy, nie dokończyliśmy na odcinku koszenia tej pszenicy, ale mój brat skosił, bo jak poszłem z moim zwierzęciem na podwóreczko, to możecie za to, że on skosił tą pszenicę, zostawić u niego na kanale suba i lajka, jakiś komentarz, że napisać, że jesteście ode mnie, pod jakimś, pod jego filmem. No i jedziemy. Bo mamy osiem, z tego pola mamy osiem ton, prawie dziewięćset. Ale teraz jedziemy na takie większe pole i one będzie przyjemne do koszenia, ponieważ ono nie jest takie żadne takich właśnie, tak jak tutaj, takich wnęk nie ma. Dobra, jedziemy. Zostawcie lajka, suba i teraz zabawimy się tak, że dziesięć lajków to będzie kolejny odcinek. piętnaście lajków to będzie yy, odcinek dwa w tygodniu. A jeżeli wbijecie dwadzieścia, to wtedy odcinek z rzędu wlatuje. Kurde, bym się zagadałem i bym nie popatrzyłem. Właśnie, właśnie bym miał moje lajki, jakby mi auto potrąciło moje przyczepy ośmiotonowe. osiem ton, osiem ton mam na przyczepie, nie? Dobra, to na tego jedziemy, na razie nie wsypujemy na silosy, tylko jedziemy sobie specjalnie, żeby napełnić. No i tam poprzedniak już zrobiłem. No i możecie wbić na kanał do mojego kuzyna. No. Linki do wszystkich kanałów są w opisie oczywiście. No i dobra, jedziemy. Napiszcie w komentarzu New Holland, a przypnę wam serduszko. Nagrywam to na zapas, więc nie wiem jaki był, czy wam podoba się ta seria w ogóle, ale bo się zgrywam, żeby nie rzucać. Tak szczerze, dobra. Nawigację już wyłączę, już jedziemy bardzo szybko. I tutaj trzeba się zatrzymać, bo bym przejechał z... Ja. Chyba. Żeby tylko nie padało, nie padało, ponieważ...
Dobra, jedziemy. Nie padało, bo by nam pszenica zmokła. Dobra, postawimy sobie to na razie. Tutaj chyba nikt nie będzie kosił, bo tutaj musi... Bo, a, buraki to są. Hmm. No dobra, na razie sobie zostawimy ciągnik tu. Wiem, że tak, tak nie wypada na, na drodze. Ale dobra. Co tutaj jest? Ziemniaki. Wsiądamy. Widzicie, takie przyjemne pole. Długie po prostu i szerokie. I tu na pewno będą dwa odcinki. Jedziemy. Kurde, pomylił. Yy, nie mógł, nie chciał coś odpa... A, kurde. Ja już, widzicie to? Ja zapomniałem poza odcinkiem zatankować. Widzicie, trzeba... Do dwudziestej minuty kosimy. Jeśli nam się uda, to kosimy. pięć odcinków. No już mamy jeszcze nie cały przejazd, już mamy tonę. Fajnie. Czekajcie, mam telefon.
Dobra, widzowie, ja już po telefonie. Ja już jestem, była babcia do mnie dzwoniła, nie wiem, co tam chciała. My tu jedziemy. Wyłączyliśmy silnik. osiemdziesiąt procent silnika mamy, znaczy yy, zbiornika. pięćdziesiąt procent zbiornika. Więc sobie jedziemy, ale już bizon nie da rady. Jedziemy. Jeszcze jedzie na rezerwę. Dobra, widzowie. Już mamy rezerwę, kurde, żeby jechać do Lublina, do Lublinka i Yy, przepraszam. Zaraz mi się kombajn zacznie. Wiedziałem, żeby, że za osiem zapomniałem. Kurde, przez ten telefon nie, nie wiem, czy będę się musiał montować ten film, ale raczej nie będę tego montował. Przesiedzicie sobie. Mój brat ten wziął kombajn i kosił, ja sobie ja musiałem rozmawiać przez telefon, więc macie troszeczkę jakiś widowisko, chociaż koszę. No bez mojego głosu, wiadomo, nie? Znaczy, jest tam omijaki jakieś zrobiłem, no tam troszeczkę jednego. Kurde, ale dojeżdżam do tego ciągnika, więc będę musiał, kurde, się z buta przejść. Pojedziemy na sklep, bo muszę sobie ustawić sklep. Albo no, nie będę holował tego kombajnu, wiecie. Co robisz? I pies tu smarka, on jest Maria chory i się przeziębił. Dobra, <clears throat> lecimy. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Bo ja już piąty odcinek nagrywam i tak mnie uschło w buzi. Wypiłem wszystko. Muszę iść komórki po picie, ale mi się nie chce rozgrywać. Dobra, lecimy. Dobra, sobie zrobię tak, że niech się tutaj sypie. Nie. Rozładowuje się. Teraz sobie szybko przebiegnę. Gdzie mam go sobie? Przepraszam za te lagi, jak ja tak szybko biegam, to zawsze jestem. Wziąłem przez... Sorry, że tak przez pola przebiegłem, ale...
Wolę. Szybciej sobie jestem. I teraz szybko muszę jechać samochodem paliwo. Ale one się zrespi tutaj za nami. Więc trzeba jechać. Gdzie tu jest dziewięć? O, sześć. Jechać tędy. Dobra, jedziemy. Polnymi pojedziemy, będzie szybciej. Chyba że pojedziemy nie polnymi. Też można było. Dobra. Pojedziemy do sklepu. Kurde. Czyli na kolejny odcinek z żniw. Kurde, coś się tutaj z kombajn. Widzę, że paliwo mu zabrakło. Jezus, ale taka wpadka na żniwach. O, jedziemy sobie tędy. Szybciej będziemy. Kurczaczki pieszone. I przepraszam za tego laga. To jedziemy tak na razie prosto. Dobra. Tutaj fajny właśnie coś. Chyba obwies. No. Owiec ma taką ciemniejszą. Tam rzepak. O, Lublin też potrzebowałoby zatankować. Kurde, pieczone. Kurczaczki pieczone. Nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Pewnie chciałem coś innego powiedzieć, ale teraz się tak zdenerwowałem. Żniwa miały być zrobione, ale zapomniałem. Coś przybliżę tę kamerę, żeby to tak bardziej. O, to jest lepiej. Jeszcze tak na daleko, co nie? A czekajcie, czy gdzie ja mam jechać? Nawigacja mnie gdzieś prowadzi. Czekajcie, jak ja bym pojechał w tym miasto? Jak miał na jechać? Jedziemy tam prosto, to, to prosto. piętnasta minuta odcinka, ja, ja jeżdżę jakimiś polnymi, żeby dotrzeć do sklepu. Tego jeszcze nie było.
To jest lagi. Bo się teren wczytuje, wiecie o co chodzi. Za szybko jadę, jadę tak szybko, pięćdziesiąt trzy na godzinę. Przepraszam za te lagi. Ale ja... Farming już nie wytrzymuje tak jak ja. Już pięć filmów. Od... Jest trzynasta godzina już. Dodamy, że trzy godziny już nagrywam. No jeden film pół godziny trwa, drugi trwa prawie pół godziny. Jeden. Najkrótszy to jest ten, co oprowadzam, nie? Raz dziesięć minut. To też jest fajna trójka, ta pole jest też fajne. O kurde, przed nią wypadek, widać, że płot leży. A my do, na jakiej gospo nie dojechaliśmy? O, tutaj może sobie wjechać, bo ja nie będę jechał gospodarką, nie? Kurde, kogoś gospo bym wjechał. Jezu. Dobrze, że nie się pamiętał. Dobra, i teraz trzeba użyć kierunku. Tu już wyjeżdżamy na drogi polskie. Kurde. Tak, taką wtopę zaliczyć z paliwem. Ona jeszcze się okaże, że nie będzie paliwa, nie? W tym sklepie. No bym się skończył odcinek i będę musiał szukać jakiegoś na stacji, nie? Włączyłem kierunek? Włączyłem, dobra. Idziemy. Dobra, i to nie wyłączam kierunku, albo wyłączę, żeby ten się nic się nie popsuło. Spaliło mi się. I tak. Skręcamy. No do dwudziestej minuty to ja będę szukał chyba paliwa. Dobra. No to ja sobie tutaj stanę, żeby nie zagradzać wjazdu. O, tutaj. Zgaszę mojego Lublina i idę sobie tutaj. Czekajcie. To, to, to. Dobra, zrobiłem sklep. <laughs> Wiecie o co chodzi. Dobra. Tu nie wiem, czy tu będzie? Tu chyba nie będzie. A gdzie tu będzie? Wiecie, bo ja dawno nie kupiłem, bo ja zawsze to jechałem sobie autem, tankowałem. Mi się zdaje, że paliwka nie będzie.
To powinno być, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Może to tu, a tu już sprawdzałem inne. Tutaj różne. Kurczę. To tak powolutku sobie przełączyć, bo kurde, no nie ma. Takim smutnym akcentem muszę kończyć ten dzisiejszy odcinek. Nie pokosiłem sobie dużo, wcale tak długo, bo paliwa nie ma. No i będę musiał skołować paliwo. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa pa. Zostawcie suba, lajka, komentarz. New Holland, ja przypnę serduszko. No i ja, ja, ja kończę ten nagrywanie, wyłączam, odkładam GoPro i jadę szukać paliwa. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.